Wydaje się, że kluczem do zrozumienia, przyjęcia tego dzisiejszego słowa i wypełnienia go jest słowo świadomość. Świadomość. Pod koniec drugiego czytania było zdanie: nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Kiedy człowiek śpi, to nie jest świadomy tego, co się dzieje wokół niego, ani z nim. Kiedy byłby nietrzeźwy w sposób duży, to też podobno świadomość się urywa i się człowiek budzi nie wiadomo w jakim miejscu. Nie wiem, nie miałem, tak mówię. Czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Świadomość. Świadomość jest, mówiąc metaforycznie, takim kluczem do otwarcia drzwi, które nazwalibyśmy wiarą. Świadomość. Czego mam być świadomy? Świadomy tego, kim jest Bóg. Mało tego, świadomość tego, kim jest dla mnie Bóg. Ta świadomość, kim jest dla mnie Bóg, jest kluczem do życia wiarą, życia według wskazań wiary, życia z Bogiem. Nie tylko jej praktykowania pobożności, religijności, ale właśnie życia wiarą, świadomość. Kim jest dla mnie Bóg? Jak na Boga patrzę? Jak Go postrzegam? Co o Nim myślę? Czy wreszcie też drugie pytanie, które może budzić świadomość, to takie: po co tu jestem? Dlaczego tu przyszedłem? Czy nie będę teraz pytał, proszę się nie bać, nie będę chodził z mikrofonem, choć mikrofon tu mam. Ale właśnie dlaczego tu przyszedłem? Czy, nie wiem, będę gdybał teraz, bo tak nauczyli rodzice, bo tak nauczyli dziadkowie, bo tak zawsze było, bo tak się przyjęło, taka jest tradycja, że jak w niedzielę to na mszę, czy może faktycznie to, że bez Boga nie mogę żyć?
Czy to, że bez Boga nie mogę żyć? Kim jest dla mnie Bóg? Dlaczego tu jestem? Słowa, które budzą świadomość. I wedle tej świadomości z niej wypływa to, co jest dalej. Ewangelia o talentach, rozdaniu talentów, pewnej sumy złota, którą mieli zarządzać ci słudzy. I ten trzeci sługa, który otrzymał jeden talent wedle swojej zdolności, to i tak była pokaźna suma, bo to była talent to bodaj kilkaset kilogramów, jeśli nie przestrzeliłem. Złota oczywiście. Mówi do Pana, który obrazuje Boga, tak: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym. Żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Może było się wydawać, czytając na początku tę Ewangelię, że faktycznie taki jest jego Pan. Ale te słowa i odpowiedź Pana trzeba rozumieć trochę inaczej. Odpowiadam o sługo zły i gnuśny. Wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem. Bardziej myślałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem. To o mnie myślałeś. Taki miałeś mój obraz, takie miałeś wyobrażenie o mnie. Takim dla ciebie w twojej głowie byłem. Myślałeś o mnie, że żnę tam, gdzie nie posiałem, zbieram tam, gdzie nie rozsypałem i że jestem człowiekiem twardym. Tamci dwaj nie jest napisane, co myśleli o Panu, ale wydaje się, że nie tak. Skoro można zakładać, że skoro otrzymali tyle talentów, tyle dobra, tyle pieniędzy, to rozpoznali to, że Pan im ufa, Pan im daje odpowiedzialność, Pan jest dobry i hojny, a nie, że jest twardy i żnie tam, gdzie nie posiało.
To by odpowiedzieli, jakby ich się zapytać, jaki jest Twój Bóg, Twój Pan? Tych dwóch by odpowiedziało, mój Pan jest dobry, a ten jeden, mój Pan jest straszny i twardy. I idąc dalej, może dwutorowo właśnie, tak jak te dwa obrazy w tych sługach były. Jeśli wiem, właśnie wiem, jeśli w mojej głowie, w moim wyobrażeniu, w mojej wierze Pan jest dobry, hojny i łaskawy, i można by wymieniać wiele innych przymiotów, to co z tego powinno wyniknąć? Z tej świadomości. Ono by otwarło drzwi do życia w radości, w wierze, w radosnym postępowaniu według przykazań, w radosnym postępowaniu miłości, w tym, że chcę być codziennie z Panem, chcę być z Nim blisko, bo jest dobry, hojny i łaskawy. Z drugiej zaś, jeśli mój obraz Boga jest taki, że jest surowy, groźny i twardy, to co wypłynęłoby z tej świadomości? Pewnie lęk. Ale lęk jednocześnie, który skłania mnie do posłuszeństwa, bym przez nieposłuszeństwo nie doznał kary. To by wypłynęło z tego mojego obrazu Boga. I dlatego ten sługa został zganiony, że pomimo tego, że właśnie miał taki obraz Boga, że jest zły, trzeba się go bać, to on nie był posłuszny i zaprzepaścił to, co otrzymał. Zakopał w ziemi. Podobna opowieść, przypowieść o minach w innej Ewangelii dopowiada nam, że zawinął to w chustkę. I jest tam słowo, które określa też całun grobowy. Pogrzebał. Pogrzebał. Uczynił martwym dar, który otrzymał. Więc żył bez niego. Pogrzebał go.
I zatem zadaję sobie dzisiaj to pytanie, kim jest mój Bóg, jaki jest mój Bóg i po co tu jestem. Dobrze sobie na to szczerze odpowiedzieć, szczerze przed sobą. I zobaczyć to dalej, co Pan daje. Każdemu według zdolności. Tyle, ile jesteśmy w stanie unieść, pomnożyć, przerobić. Każdemu według zdolności. Jednym będzie dał więcej, innym może mniej. Można by tu podłożyć różne rzeczy, różne sprawy. Może chodzi o z jednej strony dar życia. Jeden przeżyje lat 5, inny 10, trzeci 50, 60, czy wreszcie może 100 lat. Różny będzie miara życia każdego z nas. Różny będzie miara życia w wierze. Kiedy właśnie skorzystam z klucza i otworzę drzwi, czyli świadomości. Ten moment bywa też, że się nazywa nawróceniem. Kiedy tak jakby właśnie oczy się otwarły na to, kim jest Pan, jaki jest naprawdę. Inny będzie znów czas życia o takim nawróceniu. Jeden nawróci się, czy właśnie odkryje Pana w wieku dziecięcym, młodzieńczym, czy może już jako dojrzały człowiek, albo u schyłku swych dni. Różny ten czas będzie, kiedy poznam Pana, jaki On jest. Wreszcie, idąc dalej, tym darem może być Słowo Boże. I znów różny będzie <coughs> stopień tego, jak szybko będę je rozumiał, jak głęboko będę je rozumiał. Bo znów jeden może będzie siedział pół godziny, godziny nad jednym fragmentem i czytał i niewiele zrozumie, a inny przeczyta i od razu pojmie, od razu ten fragment stanie się jego, od razu to tworzy jakieś wnętrze w sercu, pociągnie jakieś strony duszy.
Różne może być obdarowanie w tym względzie. I wreszcie można by tu podłożyć, no dla naszego rozumienia talentu polskiego, zdolność. To, co umiem, tę zdolność, którą posiadam. Jeden wydaje się ma więcej w wachlarzu zdolności, inny może potrafić dobrze jedną czy drugą rzecz i w tym się spełniać. Różne są dary, różne talenty, zdolności. Każdemu według jego miary. I to wszystko, jeśli widzę to jako dar Boży do pomnożenia, to świadomy tego, jaki jest Pan, mój Pan, chcę tym służyć, chcę to rozwijać, chcę to pomnażać. Tak bym mógł, może tak jak dziecko, któremu uda się obrazek namalować ładny, biegnie się pochwalić swoim rodzicom. Patrz, jaki narysowałem. Prawda, że ładny? Taki podobnie bym biegł do Pana. Panie, dałeś mi to i to, pomnożyłem to tak i tak. Dobrze, sługo dobry i wierny. Prośmy więc dzisiaj Pana Boga, stając przed Nim szczerze, może na wieczornej modlitwie, może też dzisiaj w momencie po Komunii Świętej, aby nam pokazał siebie takim, jakim jest naprawdę. Nie tylko takim, jakim mi się wydaje, że jest. Czy dobry, czy właśnie twardy, surowy, czy może w ogóle <clears throat> będzie to pierwszy raz, kiedy zadam sobie to pytanie, jaki jesteś, Boże? Świadomość otwiera drzwi do życia wiarą. Prośmy Pana, byśmy potrafili żyć świadomie, byśmy chcieli poznać Pana, jakim jest, jaki jest dobry, hojny i łaskawy. I by, mając taką świadomość prawdziwą, przynosili owoce dobrych czynów, pomnażali dobro, które Pan nam daje. Byśmy to chcieli wykorzystać jak najlepiej, aby przy końcu życia móc się jak dziecko pochwalić. Panie Boże, to mi dałeś, tak to pomnożyłem.
Przekazałeś mi 5 talentów, drugie 5 talentów zyskałem. Każdy z nas usłyszał potem: dobrze, sługo dobry i wierny, wejdź do radości Twojego Pana.